Cześć, nazywam się Sebastian, to jest...
Kinga.
a to jest...
Przemek.
Jesteśmy pracownikami firmy Brown Brothers Harriman i opowiem Wam dzisiaj trochę o aplikacjach mobilnych. Aplikacje mobilne to jest oprogramowanie działające na Waszych smartfonach oraz tabletach. Dzisiaj chcemy Wam opowiedzieć trochę o najpopularniejszych aplikacjach mobilnych, które w znacznym stopniu zmieniły nasze życie.
Wyobraźcie sobie, że kiedyś nie było internetu, laptopów, a nawet telefonów komórkowych. Żeby przekazać komuś jakąś informację, trzeba było wysłać list. Zanim dotarł on do osoby, której chcieliśmy coś przekazać, mijało kilka dni, a nawet tygodni. Niestety była to jedyna forma kontaktu.
Zanim powstały telefony komórkowe, ludzie korzystali z telefonów stacjonarnych połączonych kablem. Takie rozmowy były jednak dość drogie i nie mogły się odbywać wszędzie, tak jak dziś. Jeden telefon przysługiwał jednej rodzinie, czasami jednemu blokowi, a czasami jeden telefon był dostępny tylko na jedną miejscowość. Na ulicach można było też spotkać budki telefoniczne. Dzisiaj każda rodzina ma nie tylko telefony komórkowe, ale także tablety i komputery.
Możemy nie tylko ze sobą rozmawiać, ale również się widzieć. Niezależnie od tego, czy jesteśmy w tym samym mieście, czy na drugim kontynencie, dzięki aplikacjom takim jak WhatsApp, Skype, M S Teams nieustannie możemy się ze sobą komunikować. W dużym stopniu ułatwia nam to życie, ponieważ cały czas możemy się dzielić emocjami, dzielić informacjami z naszymi bliskimi oraz przyjaciółmi.
Czy macie swoje ulubione bajki lub film? Żeby oglądać jakąś bajkę lub film, którego nie puszczano w telewizji, kupowało się kasetę lub płytę. Można je było także wypożyczyć, ale trzeba było pamiętać, by zwrócić je na czas i czekać w kolejce, jeśli ktoś je wypożyczy przed nami.
Dziś, jak wiecie, wygląda to zupełnie inaczej. A to wszystko dzięki takim aplikacjom jak Netflix, H B O Go czy Amazon Prime. Z książkami jest podobnie. Dzięki wielu aplikacjom możemy korzystać z nich jak z biblioteki. Mamy dostęp do literatury oraz wielu interesujących tytułów, zarówno w formie e-booków, jak i audiobooków.
Aplikacje mobilne przydają się również w momencie, kiedy wybieramy się na jakąś wycieczkę. Kiedyś, podróżując do innego kraju albo do miasta, trzeba było zakupić dedykowaną mapę, która była nam w stanie pomóc poruszać się po danym mieście. Z tym, że takie mapy szybko przestawały być aktualne ze względu na remonty albo utrudnienia w ruchu. Natomiast teraz, dzięki aplikacjom mobilnym w czasie rzeczywistym możemy uzyskać informację o tym, jaki jest ruch albo podpowiedź, jaką drogą najszybciej dojechać.
Kiedy znajdujecie się w innym kraju, bardzo pomocna okazać się może aplikacja Tłumacz, która pozwala przetłumaczyć na język polski kartę dań w restauracji oraz tabliczki w muzeum.
Kolejnym przykładem, gdzie telefon zastępuje nam fizyczną rzecz, są zakupy biletów przez różnego rodzaju aplikacje. Dzięki temu nie musimy się martwić, czy automat w autobusie będzie sprawny i czy mamy odpowiednią ilość monet i czy automat wyda nam resztę. Po prostu dokonujemy zakupu biletów i możemy jechać.
Coraz popularniejsza jest również mobilna obsługa paczkomatów. Dzięki aplikacji mobilnej jesteśmy w stanie bez kolejki odebrać swoją paczkę.
Aplikacji usprawniających codzienne życie jest mnóstwo i będzie ich coraz więcej. Jednym ruchem palca po ekranie możemy wyłączyć światło, włączyć ekspres do kawy lub sprawdzić zainstalowaną kamerę. Aplikacje mają nam służyć i pomagać, ułatwiają nam życie i rozwiązują problemy, które nas ograniczały.
A wy o czym marzycie? Może i wy staniecie się autorami następnej aplikacji.